Dzieciaki mają fajną zabawę, fajną frajdę. Takie upały jak najbardziej wskazane, takie zabawy. <laughs> Sam bym poszedł i się oblał wodą, bo jest tak ciepło. Tu nawet widać jakiś stary hydrant, czy jak. W Szczecinie są podobne, bo w Szczecinie jest tego dużo i są mniejsze i w kolorze niebieskim. Zobaczymy, co to, czy to działa w ogóle, czy to nie działa. <clears throat> Miasto Królewskie, Leżajsk. Tylko lwów brakuje. Nigdzie nie widzę lwów. Pompujemy wodę, słuchajcie, pompujemy wodę. Droga na Przemyśl w prawo, na nisko w lewo. Zobacz, W C nawet jest, widzisz na rynku. Zobacz, jaka Ameryka. Powiem Ci, że jedno z takich ładnych, jedno z lepszych ryneczków moim zdaniem w tym Leżajsku. Ja, kurde, na zdrowie. Jagiels. Władysław Jagielle. Jak... Co tam pisze? Jagielle. O ja, shit.
Leżajsk. Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie, słuchajcie, przy okazji będąc w Leżajsku, zrobimy sobie degustację kebaba oto, którego widzicie za mną, kebab Spot. Także zobaczymy, czy mięsko jest odpowiedniej jakości, czy pita będzie dobra, czy będzie smakować. Także zapraszam serdecznie. Za chwileczkę będzie degustacja. Pozdróweczki dla Was. Yo! A.
Can I do movie with the preparation? How you, what, you preparation? Is okay? Just for the preparation. No, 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 no. Just preparation.
Okay, okay.
No, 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 no face. No, don't worry. Yeah, just little bit, little bit, because it's spicy, yeah? <laughs>
Onion?
Yes, please. Tomato, please. You is good because it's a lot, uh, you know, the salad, a lot the kind of the, the vegetables, you know, it's very good. Oh,
Okay.
beautiful. O, tu macie łazienkę. Ładne pomieszczenie do zjedzenia kebaba. Witam serdecznie. Właśnie przechodzimy do degustacji kebaba Spot w Leżajsku. Cena tego kebaba piętnaście złotych. Jest to dosyć duży kebab, jak widzicie. Czy będzie dobry w smaku? Zamówiłem mieszany kurczak, baranina i wołowina. Jest to mieszany oczywiście, jeśli chodzi o składniki mięsne. Natomiast sałatka, to oczywiście dawali, mieli taki zestaw sałatek i dawali po prostu jakie tam sobie wybrałeś. I co jeszcze? Sos tylko dwa rodzaje, garlic i spicy, jakiś mocny był, ale oczywiście nie mogłem się z nim, znaczy coś tam koleś mówił po polsku, ale bardziej nie umiał zrozumieć, na przykład jak pytałem się go, what kind of sauce, sauce do you have? So gość po angielsku trybił, pytał się, skąd jestem, no, oczywiście coś mu tam odpowiedziałem. No i przechodzimy już do degustacji, nie ma co za dużo gadać. Kebab wygląda fajnie, jest to kebab rolo z mieszanym mięsem, także kosztujemy. Aż mi ślinka leci.
Dużo sosu. <laughs> No. <coughs> Powiem tak, miało być mało tego spicy sosu, ale widocznie nie pożałował mi. Mówię mu little bit. No on mi nawalił tego sosu, kurde. Nie wiadomo ile. Daj mi chusteczkę, bo przepraszam, ale muszę jeszcze się ten, bo jest ogień. Przechodzimy teraz do degustacji. Ciasto oczywiście dobre, troszeczkę chrupiące. Bardzo ten sos zabija ten smak, ale na pewno już smakuje mi ten kebab. Powiem Wam tak, o wiele lepszy ten kebab, kebab niż w Nisku. To mięso lepsze. Nie wiem, czy skład tego mięsa jest taki sam jak w Mińsku, bo to nie jest duża odległość od tych miast, a wydaje mi się, że to mięso o wiele lepsze, smaczniejsze. Co jeszcze można powiedzieć? Duży wybór sałatek, to też jest bardzo ważne, sałatki. Do tego kukurydza jest dana. <clears throat> Jak widzicie, piecze mnie w gardle. Ale powiem tak, że ten kebab mi smakuje. Czy koleś, który mnie obsługiwał, był z Bangladeszu, to Bangladesz jest, była kiedyś częścią Indii, ale dawno, dawno temu. Pytałem się go, gdzie jest ładniej, gdzie jest lepiej, gdzie jest bardziej cywilizowaniej. No, wiadomo, każdy będzie za swoim krajem, także wskazał na Bangladesz. Bardzo fajnie mi się z nim rozmawiało i powiem Wam, że jeśli chodzi o kebab, bardzo mi smakuje. Jest bardzo, bardzo dobry kebab, dobre mięso, jest pomidorek też, jest cebulka, także w samych superlatywach. Czy bym go polecił? Powiem Wam, że ten kebab bym polecił. I w skali od jeden do dziesięciu, ile miałbym, ile można było mu dać? Powiem Wam, że dobra ósemeczka wlatuje. Jeszcze na pewno dużo brakuje do idealnego, ale jest to o wiele lepszy kebab niż w Mińsku, także no cóż, smacznego, trzymajcie się, ja zabieram się do jedzenia. Pozdrawiam serdecznie z Leżajska. Wow! Mój nowy tattoo.
I zbliżamy się do miejsca, w którym społeczność żydowska się spotyka. Odwiedzają tu jakiegoś cadyka, który był bardzo znany, więc chyba co roku tu przyjeżdżają i oglądają, czy nie wiem, co oni tu robią, ale to jest właśnie to miejsce, które znajduje się przed nami. Widzicie w języku hebrajskim napis. <clears throat> Warto przy okazji oczywiście odwiedzić. Tak szczerze mówiąc, bardzo ładne miasto, bardzo ładny rynek, dobry kebab, bardzo dobry kebab bym powiedział. Także naprawdę bardzo mi się tu podoba. O. Widzisz? Masz tam społeczność. Spotykają się. O. No to można tam podejść. Można tam podejść, przecież to nie ma problemu. Jesteśmy teraz przed cmentarzem żydowskim w Leżajsku. Nie wiem, co ten znak oznacza. Cholera wie. No dalej nie będziemy szli, ale przed nami widzicie bardzo dużo starych grobów. Dziwnie one wyglądają, a na, na szczytach tych betonowych tablic jakieś kamienie. Oj, to będzie bardzo stary cmentarz społeczności żydowskiej.
Właśnie dowiedziałem się przed chwilą od jednej tu z osób, że prawdopodobnie te kamienie, które są u góry, daje się na znak jakby pamięci, żeby nigdy się o tej osobie nie zapomniało. Także ciekawe rzeczy się tu dowiadujemy, ale naprawdę bardzo dziwny cmentarz i naprawdę nie jest tych grobów może dużo, ale widać tu po lewej stronie dużo tych kamieni leży. Widocznie jest to jeden z najstarszych cmentarzy społeczności żydowskiej. Gdzie ten Robert Lewandowski jest? W środku? Ta? Szkoda, bo bym z nim TikToka zrobił. <laughs> Tik- Tak. I kolejny budynek. Pojechali, pojechali i przywieźli społeczność żydowską z jakichś miast, jakiegoś części świata. I wracając z rynku, zatrzymaliśmy się przed pięknym klasztorem. Klasztor, słuchajcie, jest naprawdę, wygląda pięknie. Tutaj widzicie mury i jest to miejsce bardzo ważne, miejsce objawień Matki Bożej i świętego Józefa. Także naprawdę bardzo, bardzo święte miejsce w Leżajsku. Także nie mogliśmy tego przeoczyć. Naprawdę pięknie.